Dzień dobry i witam wszystkich. Odezwałem się, chociaż nie chciałem, ponieważ nie wiem, czy tutaj nie będzie jakiegoś dialogu. Chciałem poczekać, aż się pojawi oficjalna nazwa, ale wolę się odezwać wcześniej, ponieważ będzie coś napisane. E, nie, chyba jednak, więc niepotrzebnie. No ale wiadomo, że przynajmniej ja. Uwaga. Cóż to się dzieje? Metroid Fusion. Zagrałem w Metroid Fusion. <clears throat> Gra na Nintendo... E, tfu, gra na Game Boy Advance, ale przez Nintendo. Um, tak, to może być niespodziewane, że coś takiego nagrywam, ale to jest mm, obowiązek dla mnie, żebym zrobił tą grę jako let's play. No mamy jakieś przy okazji intro z dźwiękami? Nie, dobrze, więc mogę mówić. Jest to gra, jak widać, platformowa, no widać, nie? Platformowa. Jedna z najlepszych gier platformowych, jakie w życiu grałem w swoim życiu, średnio długim. Um, ze wspaniałą muzyką, strasznie mi się podoba. Klimat tej gry jest bardzo mocny, jak, jak na platformową grę, mimo tego, że jest częściowo taki cukierkowaty, nie umiem tego nazwać, no jest bo, japoński widać typowo, ale jednocześnie jest mocny, takich, no, atmosfera lekki, lekkiej grozy istnieje. To bardzo mi się podoba i kojarzy mi się ta gra z System Shock w pewnym sensie. Um, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Chyba nic. Um, właśnie, to jest... Ja nie jestem mistrzem w tej grze. Właściwie zdałem sobie sprawę, patrząc na tutaj obrazki, bo <laughs> ja w rzeczywistości wygrałem tą grę, nie używając w ogóle skakania po ścianach. Teraz sobie zdałem sprawę. No nic. Ni, e, nie Nintendo, znaczy Nintendo tak, pozdrawiamy Nintendo, ale Metroid cztery. Metroid Fusion. To już widzieliśmy, jakiś statek rozbił się w, na pas asteroidów, a ja zacznę nową grę e, na swoim... na B. Na B. Dobra. Nie, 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 bo jeszcze będzie, no jasne, przed... O, szysz, nie chciałem tego zrobić. Nie, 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 nie.
Nie, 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 to jest to. Ja chcę od początku, początku, ponieważ intro musi być i tak dalej. Jak to zrobić? Nie wiem, czy nie muszę zrestartować. Chyba zrestartuję to. Eee... Przepraszam. To było głupie. No ale nic, nie poradzę. Jeszcze raz, start game. Miała być erase. Czyli kasujemy test. Tam był test. A teraz zaczynamy. I będę na żywo tłumaczył, co jest złem. No ale nic na to nie poradzę. <clears throat> Dostałem... Aha, no i główną bohaterką jest kobieta, więc będę, jako że ona tu mówi, więc muszę mówić w osobie w rodzaju żeńskim. Zostałem przydzielona, aby doglądać jakieś e, naukowe badaniem biologicznym, więc znów znalazłem się na powierzchni planety S R trzysta osiemdziesiąt osiem. Może będę głośniej mówił? I oto i ona. Nie wygląda, nie wygląda, wygląda, że to ona. Ale to jest kobieta, uwierzcie. Samus. Nazywa się Samus. I oto co się stało. Coś się przykleiło. Tam właśnie zostałam zaatakowana przez formę życia, której nigdy wcześniej nie spotkałam, nie napotkałam na nią. Później okazało się, że e, ten pasożyt, który mnie zaatakował, jest znany jako X. X. Nieświadoma swojego stanu, powracałem do stacji, kiedy e, uderzyła katastrofa, kiedy stało się, stała się katastrofa. Kiedy X zainfekował mój centralny system nerwowy, straciłem przytomność i mój statek podryfował w pas asteroidów. I to właśnie wtedy było to boom. Chyba. Tak jest. Nie, Samus, nie! Boom. No niestety, nie żyjemy. Ale nie zupełnie. Jednak żyje. Um, systemy awaryjne statku automatycznie um, wystrzeliły kapsułę ratunkową przed uderzeniem. Um, statek, czy tam, no statek Biologic. Biologic to jest nazwa własna, właśnie sobie zdałem sprawę, czyli to jest nie firma, to jest korporacja jakaś. Biologic, statek Biologic odzyskał i przetransportował mnie do centrum dowodzenia Federacji Galaktycznej.
Mimo wszystko, znaczy nie mimo wszystko, podczas podróży X się rozmnożył w moim ciele, zarażając wielkie czy tam duże obszary mojego pancerza. Wtedy wyszło na światło, że organiczne komponenty mojego pancerza zostały zintegrowane z moim systemem, moim systemem, z moim układem, chyba z moim organizmem i nie mogły być zdjęte podczas kiedy byłam nieprzytomna. Duże obszary mojego e, pancerza zostały chirurgicznie usunięte, dramatycznie zmieniając mój wygląd. Ale i tak jesteś ładna, mimo wszystko będzie zawsze ładna. Mimo wszystko, however, <laughs> dlaczego nie jest however? Mimo wszystko, nie dobrze powiedziałem, mimo wszystko X w moim centralnym układzie nerwowym był zbyt, właśnie zbyt embedded, chyba zbyt, nie dało się go po prostu usunąć bezpiecznie. Miałam bardzo niską szansę, aby przeżyć. Ale wtedy ktoś odnalazł lekarstwo. Zaproponowali użycie komórek Metroid, aby wykorzystać je jako szczepionkę przeciwko X. Wygląda na to, że federacja, w federacji udało się zachować kultury bakterii, czy tam kultury po prostu tego Metroida z S R trzysta osiemdziesiąt osiem. Jakieś serum zostało przygotowane i wstrzyknięte natychmiastowo. Pasożyty X zostały natychmiastowo i całkowicie zniszczone. Będzie teraz widok, jak zostałem zniszczony. Dziękuję. No, no czy jednak żyjesz? A jeśli o mnie chodzi, jedno życie zostało zakończone, ale odrodziłam się na nowo. Ale coś jest inaczej. Jest inaczej. Długie to intro, nie? No cóż. Znaczy mi to nie przeszkadza. Um, nie wiem, co znaczy pondering. W każdym razie zrealizowałem zrealizowałem, że e, zdałem sobie sprawę, że zawdzięczam Metroid swoje życie już drugi raz.
Wkrótce dotrzemy na stację B S L. Stację naukową. Muszę przygotować statek do dokowania. Komputer pokładowy poinformował mnie o, do, o zbliżaniu się do e, kosmicznych laboratoriów Biologic, znanych inaczej jako B S L. Podczas mojej operacji grupa badawcza wysłała ostatnie em, z kreatury, złapała ostatnie, złapała, przepraszam, kreatury, które no, złapała tam na tej planecie oraz e, zainfekowane części mojej zbroi. Coś w tym stylu. E, po uzyskaniu przytomności dowiedziałem się, że niezidentyfikowana eksplozja wstrząsnęła stacją. Z jakiegoś powodu to obudziło we mnie jakiś bezimienny strach w moim sercu. I teraz jestem wysłana tam, aby to um, zbadać. Moja misja na B S L stacji jest overseen, um, nie wiem, co to znaczy, przez mój nowy komputer pokładowy. Um, podążając za e, nakazami tej sztucznej inteligencji, nie wiem, czy dobrze to tłumaczę, bo w sumie following the... Będę musiała w każdym razie słuchać tej sztucznej inteligencji, tak? Mimo wszystko, no i on, dla kogo, jak dla kogo, jejku, za, zaciąłem się, wiedziałem, że się w końcu zatnę w pewnym momencie, dobrze, już pod sam koniec, no ale nie. Dla kogoś, kto nie lubi słuchać e, albo słuchać rozkazów, to jest już drugi raz, kiedy muszę tego robić, czyli słuchać, um, a nie, C O, coś mi się tam totalnie popieprzyło, że C O, czyli ten um, szef jakby. Przypomina mi się mój ostatni tam dowódca. Supervisor. Nie wiem, jak to nazwać. No, czyli na ostatnim, że tak powiem, ekranie się zaciąłem, jeśli chodzi o tłumaczenie, nie najgorzej. Kiedyś może będę dostanę, nie dostanę, tylko uda mi się przetłumaczyć coś zupełnie bezbłędnie od początku do końca. To byłoby dopiero. I wylądowała Samus. I to trwało dwanaście minut, ale to jeszcze nie jest koniec.
E, I teraz komputer właśnie mówi. Nasz tutaj nawigator jakby i w ogóle pff, no, jak to powiedzieć, pomocnik, szef, wszystko w jednym. Na um, części, gdzie była kwarantanna, była eksplozja. No to w najlepszym miejscu, gdzie tylko mogła być eksplozja, to tam, gdzie była kwarantanna, super. Pokład jest, znaczy obecnie są na tym pokładzie najnowsze próbki z S R trzysta osiemdziesiąt osiem oraz części twojego pancerza zainfekowane przez pasożyt X. Przyczyna tej eksplozji jest niezbadana. Sprawdź to. Pokład, czy tam bay, czyli strefa kwarantanny jest tam, gdzie jest narysowane, znaczy pokazane teraz. Podążaj, podążaj, idź szybko i cicho. Podążaj, Samus. Jesteś wciąż, nie, nie możesz wciąż, nie możesz używać tych umiejętności, które zawsze mogłeś używać, czyli no nie mam, ja wiem, co chodzi w każdym razie. Samus jest upośledzona trochę na tym moment. Nie zapomnij o tym, Samus. Zatrzymaj się w pokoju nawigacyjnym po drodze. Zadanie jasne, tak. Idź teraz do tego pomieszczenia. Teraz nareszcie mogę sterować i chyba normalnie właśnie teraz przerwę zrobię. Czemu nie? No bo jak już tak... No, dokładnie. czternaście minut, także w tym momencie nic oprócz tego, jak skaczę, mogę wam pokazać, powiedzmy, tak se skaczę. W lewo, w prawo, w lewo. No dobra. Do usłyszenia w następnym odcinku i oficjalnie sobie zapiszę, będę używał save state, żeby było szybciej. Na razie.